Program. That's right. Więc moja piękna załoga tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i jak co tydzień w sobotę widzimy się na żywo i nagrywam razem z Wami podcast Make Fitness Great Again, czyli jest to podcast, dla, e, który ja prowadzę jako business coach dla trenerek i dla trenerów, którzy zaczynają swoją e, firmę i roz, rozwijają ją. I tak, powiem Wam tak, dzisiaj sobie uświadomiłam to, że przez te lata pracując jako trenerka, na samym początku ja miałam bardzo niską pewność siebie i obawiałam się tego, żeby pisać niektóre posty, żeby stawiać siebie w roli ekspertki, ale też dlatego, że obawiałam się i czułam się niewystarczająco dobra. I no uczyłam się, uczyłam się wtedy, nie? To naprawdę wiele lat, ja pracuję ponad siedem lat jako trenerka i naprawdę wiele lat musiało i wiele doświadczenia, naprawdę setki tysięcy godzin ja przepracowałam jako trenerka, zanim jakby z godziną na godzinę ja czułam się coraz to lepsza, czy to w tworzeniu treści, czy to właśnie w byciu przedsiębiorcą, czy byciu, jak, byciu trenerką i też w prowadzeniu treningów, pisaniu diet, w prowadzeniu moich podopiecznych. I właśnie te wszystkie, każda z tych godzin i te wszystkie treningi, te wszystkie treści, jakie zamieszczam na mediach społecznościowych, one pomogły mi w tym, żeby być lepszą trenerką, żeby się rozwijać jako człowiek, żeby się rozwijać też jako trener. I to jakby byłoby bardzo trudno rozwinąć siebie jako trenerka, czy, czy no generalnie tutaj o tym mówimy, gdyby nie to, że ja bardzo wiele rzeczy robiłam i dalej robię za darmo. Czyli to, że ja na samym początku bycia trenerką trenowałam osoby za darmo. Właśnie po to, żeby się tego nauczyć, żeby oprócz, z tą moją teoretyczną wiedzą być w stanie zrobić coś w praktyce. Zobacz, ja przez, w tygodniu mamy siedem dni, a w sześć dni robię darmowy podcast codziennie o godzinie dwunastej. Zamieszczam codziennie treści na mediach społecznościowych. Prowadzę wyzwania, gdzie w tym najnowszym wyzwaniu zgłosiło się kilkaset osób, sto dwadzieścia osób dodałam i w poniedziałek ruszamy z wyzwaniem, gdzie odchudzam moje podopieczne, potencjalne podopieczne czy osoby z mojej społeczności. I popatrz, bardzo, bardzo często spotykam się z tym, jak rozmawiam z moimi kolegami, trenerami czy mentorami i często mówią mi z jednej strony osoby, które dopiero zaczynają, że nie warto jest robić tak wiele rzeczy za darmo i nie warto jest się po prostu spalać i męczyć. Natomiast z drugiej, no nie jesteśmy w stanie zbudować naszej pewności siebie, zbudować naszej społeczności, zbudować też e, jak, jak tak zwanego portfolio naszych podopiecznych i testymoniali, dobrych opinii. W momencie, gdy my czegoś nie robimy, nie dajemy. I Żyjemy w takich czasach i często też na, po pierwsze to mówimy i wymagamy coś od innych jakby, nie? Że, że my staramy się wymagać od innych, no i popatrz, że, że jakby ciężko jest komuś zaufać, jeżeli ty nie znasz tej osoby, nie? Ciężko jest z kimś zacząć współpracować, jeżeli ty nie wiesz, co ta osoba sobą reprezentuje, nie? Bo jest dużo osób, które, które robią to na przykład ze złych powódek, czy, czy są zupełnie inne od ciebie i będzie ci trudno, czy trenują też na innych zasadach i będzie też trudno y, potencjalnej podopiecznej czy tobie po prostu z taką osobą się dogadać. Więc y, właśnie to, że dajemy, dajemy, dajemy i robimy właśnie te rzeczy y, darmowe też i te rzeczy, które pokaż- pozwalają nam się rozwijać, pozwalają nam też utrwalać swoją wiedzę, to wtedy też jest nam zdecydowanie jakby łatwiej, bo budujemy swoją pewność siebie, budujemy swoją społeczność, ale też nasi, nasza społeczność i nasi podopieczni widzą, że my mocno się staramy i cały czas się rozwijamy. I tak jak ja na przykład na samym początku e, było mi trudno występować przed kamerą, trudno było mi właśnie robić takie rzeczy, jak prowadzić live'y codzienne, jak y, nakręcić wideo, czy robić sobie zdjęcia, czy też występować w jakichś innych wywiadach, pisać artykuły, tworzyć właśnie te podcasty. Było to dla mnie trudne, i, ale to też były takie umiejętności, których ja nie miałam i które, nad którymi, które sobie wyrabiałam. Czy też właśnie te dziesiątki szkoleń, jakie się robi, książek, które się czyta. W momencie, gdy my tylko je zatrzymujemy dla siebie, to to nie jest taka pełna nauka, bo pełna nauka jest wtedy, gdy my to przekazujemy dalej, uczymy naszych innych też tego i wtedy faktycznie to jest to, że jesteśmy w stanie siebie rozwinąć i pomagać innym. I w momencie, gdy mamy to serducho na właściwym miejscu i gdy wiemy, że żeby tak pracować, żeby tą firmę rozwinąć, żeby dać coś z siebie, my potrzebujemy się otworzyć, to wtedy jest nam zdecydowanie łatwiej też w tej naszej pracy. Jakby to też jest tak, że nie, nie jest to łatwe, ale gdy my mamy tego świadomość, że będzie opór, będzie trudno, ale my to robimy, żeby innym pomóc, to zmienia, zmienia to po prostu w ogóle poziom gry. I co warto jest robić, nad czym warto się najpierw zastanowić, a później od razu wdrażyć, wdrożyć to w praktykę. To jest to, że my mamy bardzo dużą ilość mediów społecznościowych i sposobów na to, żeby w dobie, w dwudziestym pierwszym wieku, w tym czasie, gdy jesteśmy w trakcie pandemii, dotrzeć do nowych osób, zbudować sobie społeczność i znaleźć też nowych podopiecznych. I ja wiem, że różne są do tego podejścia. Ja natomiast uważam, że warto jest używać tych rzeczy, które mamy. Czyli TikTok jest jedną z najbardziej responsywnych platform. Warto jest przezwyciężyć swoje lęki i zacząć tworzyć na tej platformie. W zależności od tego oczywiście, jakie też masz wymarzone, jakby jaką masz niszę, jaką masz wymarzoną też grupę odbiorców, to ja na przykład używam LinkedIn i mam też coraz to większą społeczność tam i coraz to większe zaangażowanie. Kolejne, Instagram, który ostatnio ogłosił się, że już nie jest platformą do udostępniania zdjęć, tylko jest platformą wideo i są preferowane opcje wideo, czyli właśnie to, że my nagramy wideo, to i reelsy na przykład, czyli rolki tak zwane po polsku, to mamy świadomość tego, że one będą bardziej promowane, bo to jest nowa rzecz, którą Instagram promuje i którą wprowadził. Kolejna z rzeczy, YouTube, krótkie i długoformatowe, czyli krótkie, czyli shorts, e, filmiki do minuty i długie, to są właśnie też te rzeczy, które są bardzo mocno promowane. I Facebook, który jest głównie taką platformą teraz do robienia reklam i też do, do tworzenia grup, jak najbardziej też bardzo mocno nas wspiera. Więc my tutaj mamy pięć takich miejsc. Jeżeli właśnie y, też czujemy się na przykład dobrze i, i chcemy, mamy ładny głos i chcemy go też więcej pokazywać i, i więcej czujemy się lepiej na przykład w formie takiej, gdzie mówimy, to bardzo fajnie też jest, żeby wykorzystywać sobie platformy do tworzenia podcastów, do zamieszczania podcastów. Ja używam aplikacji, która nazywa się Anchor, Anchor i tam z, przez, mam właściwie teraz trzy aktualnie podcasty i każdy z nich zamieszczam za pośrednictwem tej platformy i ona już je e, dysponuje właśnie na te różne platformy podcastowe. I to są te fajne miejsca. Więc ja uważam i w praktyce wiem, mam to sprawdzone przez lata, że warto jest dawać, dawać, dawać te treści, warto jest spotykać się z potrzebami innych osób, rozmawiać, dopytywać, co ci jest potrzebne, jak ci mogę pomóc, jaki masz problem w tym temacie, robić ankiety, pytać, robić interakcje, odpowiadać na każdy z komentarzy i na każde z wiadomości. I na samym początku, gdy my zaczynamy, gdy my tworzymy nasze media społecznościowe, to nie będzie tego nie wiadomo jak ile i trzeba po prostu w tym momencie skupić się na to, że nie tylko zrobimy serduszko i like pod każdą z wiadomości, ale odpowiemy na nią. I to jest naprawdę potężna rzecz i to tworzy fajne połączenia i to, i wtedy osoba, która jest w Twoim otoczeniu, e, która Cię obserwuje, która korzysta z Twoich treści, w momencie, gdy będzie miała potrzebę, którą Ty spełniasz, to od razu się do Ciebie zgłosi, a nie do jakiejś osoby, której nie zna, której, e, której po prostu nie obserwuje i której nie ufa. E, ja mam takich twórców, których bardzo lubię i na przykład oglądam od lat na, powiedzmy na, na YouTubie, czy słucham podcastów i jeżeli te osoby zgłaszają, że na przykład robią nowy kurs, e, robią coś, co, w czym ja mogę im pomóc, to ja jak najbardziej się do tego stawiam i ja często kupuję takie kursy, takie produkty od osób, które lubię i subskrybuję nawet przez lata. Więc często ta relacja, ona trwa długo, ona jest różna, natomiast warto jest, bardzo warto jest właśnie zastanowić nad tym podejściem i przetestować u siebie. Jest bardzo dobra książka i to Gary Vee, kilka z książek, których on napisał, które właściwie powiedział, bo on nie lubi pisać i też czytać, jak jakby dużo książek nie lubi czytać, natomiast jest bardzo takim świadomym i w praktyce bardzo dobrym przedsiębiorcą i skutecznym. On ma kilka książek o ekonomii wdzięczności i też jab, jab, hook, czyli on mówi dawaj, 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 dawaj i później dopiero uderz i tam zastosuj, zaproś po prostu innych do tego, żeby skorzystali z twojej wiedzy i z twoich produktów. I warto jest sobie pomyśleć, czy ja faktycznie zbuduję swoją pewność siebie jako przedsiębiorcy, jako trenerki w inny sposób niż robiąc te rzeczy, czyli niż nieraz robiąc właśnie darmowe wyzwania, trenując kogoś za darmo, pisząc, tworząc treści darmowe, gdzie będziemy w stanie siebie rozwinąć jako trenera, trenera, trenerki, przedsiębiorcy, człowieka. Wtedy my wierzymy, że bardziej jesteśmy w stanie, potrafimy, pomożemy innym i oczywiście jednocześnie być świetną trenerką, wymagać od siebie dużo i od swoich podopiecznych również, bo właśnie dzięki takiemu podejściu bardzo jesteśmy w stanie stworzyć sobie tą społeczność, jesteśmy w stanie zbudować swoją pewność siebie, jesteśmy w stanie poszerzyć też ilość naszych podopiecznych. I to tyle na dzisiaj, moja droga załogo. To był podcast Make Fitness Great Again. Ja jestem Anna Sośnierz i zapraszam Cię też na darmową konsultację w bio, czyli w Instagramie, na Facebooku, czy też na platformach podcastowych i na platformie takiej jak YouTube można znaleźć wszystkie właśnie odcinki Make Fitness Great Again. Zapraszam do tego. Można też, jeżeli chcesz, żeby Ci indywidualnie pomóc i doradzić, umówić się ze mną na konsultację. Jest ankieta do wypełnienia w opisie. Zapraszam. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Wszystkiego pięknego i wspaniałego dnia oczywiście. Jeżeli masz jakieś pytanie, to śmiało można mi je zadać, czy w komentarzu, czy wysłać mi je na e-mail sklep małpa anna sośnierz kropka p l. To tyle na dzisiaj. Make fitness great again. Pa!